Cześć, witam w pierwszym dniu wyzwania. Przed nami krótka sekwencja ruchowa wykonana dziesięć razy. To, czy wykonacie dziesięć powtórzeń ciągiem, czy nie, zależy od Was. Ja zachęcam do wykonania kilku serii w ciągu dnia, co pozwoli uzyskać lepsze efekty. Każdego dnia zaproponuję dwa warianty danej sekwencji, łatwiejszy i trudniejszy. Wybierzcie jeden z nich lub wymiksujcie ich elementy tak, żeby stworzyć wariant optymalny dla siebie. Pamiętajcie, że założeniem jest wykonanie całości bez ogromnego wysiłku. Nie musicie też ćwiczyć w moim tempie. Dzisiejsza sekwencja prezentuje się w następujący sposób. Zaczynając od pozycji stojącej, schodzimy rękami w dół do ziemi. Następnie idziemy małymi krokami do przodu, do pozycji deski. Tutaj albo przytrzymujemy deskę, albo wykonujemy pompkę, po czym wracamy małymi krokami w tył i z ugiętych nóg, rolując kręgosłup, prostujemy się do pozycji stojącej. Wariant ułatwiony zakłada oparcie kolan o podłoże w momencie, w którym przechodzimy do deski. Tutaj też można wykonać, nie trzeba, pompkę. Następnie wracamy do pozycji stojącej. Startujemy z dziesięcioma powtórzeniami. Uwaga, dół, ręce na ziemię. Przechodzimy do przodu. Pompka opcjonalna. Ręce do tyłu. Góra. Raz. Dół. Przód. Pompka. Tył. Góra. Dwa. Dół. Małe kroki rękami. Pompka. Tył. Góra. Trzy. Dół. Do przodu. Pompka. Tył. Góra. Cztery. Dół. Pompka. Tył. Góra. Pięć. Dół. Do przodu. Pompka. Tył. Góra. Sześć. Dół. Przód.
Pompka, tył, góra, siedem, dół, przód, pompka, tył, góra, osiem, dół, przód, pompka, tył, góra, dziewięć i ostatnie. Do przodu ręce, pompka, do tyłu, góra, dziesięć. Powtórzcie tą serię kilka razy w ciągu dnia i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia.